Witam Państwa w Autokomisie Osowa. Dziś do sprzedania mamy fajnego Forda Mondeo w wersji S T-Line, w najbogatszej wersji. Motor dwulitrowy diesel o mocy stu dziewięćdziesięciu koni. Autko świeżutko sprowadzone, do końca pełen serwis. Przebieg dwieście trzydzieści osiem tysięcy kilometrów. Auto naprawdę bardzo ładnie utrzymane. Przebieg to jest na trasie robiony. Auto bardzo, na bardzo ładne, naprawdę. Fajnie wyposażone. Mamy lampy w, te-, w technologii Dynamic L E D, czyli full LEDowe lampy. Mamy radary, aktywny tempomat, półskórzana tapicerka przeszyta czerwoną nicią. Takie kubełkowe fotele. Fotele elektryczne z pompowanym lędźwiem. Oczywiście z pamięcią. Cztery szyby elektryczne. Mamy asystent parkowania, auto same parkuje. Tu mamy aktywny tempomat, możemy sobie tam jazdę w korku us-, uskutecznić, autko same hamuje. Mamy kamerę cofania, bardzo ładną, czytelną. Tu mamy te par-, parkowanie, samo autko zaparkuje. Podgrzewane fotele, klimatronik. No, takie auto fajnie naprawdę doposażone, jak to w wersji S T-Line, czarny sufit. Auto naprawdę ładne, takie godne polecenia, łopatki zmiany biegów, asystent zmiany pasa ruchu, czyli BLIS. Przyciemniane tylne szybki. Nie no, tu środeczek jest naprawdę przyzwoity, nic tutaj nie jest zniszczone, ładniutkie, wszystko czyste. Także zapraszamy do Autokomisu Osowa, Sopocka dziewiętnaście A. Możliwość pozostawienia swojego auta w rozliczeniu. Zapraszamy. Autko sprzedajemy z roczną pisemną gwarancją techniczną.